Witamy na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem pana przewodniczącego Mariusza Błaszczaka oraz pana posła Adama Kwiatkowskiego. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwości wniósł projekt zmiany ustawy, która powoduje, że dzieci Polonii, Polaków mieszkających poza granicami naszego kraju mogłyby korzystać ze zniżek na przejazdy komunikacją miejską, na przejazdy PKP oraz ze zniżek na wstęp do miejsc kultury, do muzeów. Dlaczego zdecydowaliśmy się dokonać takiej zmiany, zaproponować taką zmianę? Otóż dlatego, że emigracja z naszego kraju jest coraz liczniejsza i dlatego, że dzieci tych naszych rodaków, którzy wyjechali z Polski, są inaczej, gorzej traktowane, kiedy przyjeżdżają do Polski, niż dzieci naszych rodaków mieszkających w ojczyźnie. Uważamy, że takie zróżnicowanie jest zupełnie bezpodstawne, że należy zagwarantować tym wszystkim Polakom, którzy z powodów ekonomicznych, bo tak to się niestety dzieje, głównie z tych powodów wyjechali z Polski, aby ich dzieci przyjeżdżając, wracając do naszego kraju, nawet na wakacje, na wycieczki, na odwiedziny do rodzin, żeby mogły korzystać z przywilejów, z jakich korzystają dzieci tych naszych rodaków, którzy mieszkają w Polsce.
Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana posła Adama Kwiatkowskiego.
Proszę Państwa, w ostatnim czasie z Polski wyjechało ponad 2 miliony ludzi. To są w większości ludzie młodzi. Oni mają dzieci i obowiązkiem polskiego państwa jest ich wsparcie w podtrzymywaniu polskości, w edukacji polskiego tych młodych polskich obywateli, którzy najczęściej nie z własnej woli trafili gdzieś poza granice Polski. Dzisiaj po kilku miesiącach oczekiwania na rozwiązania, które miał przedstawić rząd Donalda Tuska, miał zareagować na tą olbrzymią emigrację. Takich zmian i takich propozycji się nie doczekaliśmy. My uważamy, że wszystkie polskie dzieci, które uczą się polskiego poza granicami kraju, niezależnie od systemu, w jakim się uczą, powinny mieć prawo do zniżek, takich samych jak zniżki ich rówieśników z Polski. Takim dokumentem, który uprawnia dzisiaj do zniżek, jest legitymacja szkolna i tą legitymację szkolną uważamy, że każdy polski uczeń powinien otrzymać. Każdy polski uczeń szkoły, która jest zarejestrowana w Ośrodku Rozwoju Polskiej Edukacji za granicą. Ta baza, która dzisiaj nie jest spójna, powinna być takim miejscem, w którym po zarejestrowaniu się szkoły, niezależnie od jej profilu, daje ta rejestracja możliwość wydania legitymacji polskim uczniom. Dzisiaj jest grupa polskich uczniów, która jest Mówię o uczniach, którzy uczą się w polskich szkołach poza granicami kraju, którzy są w jakiś sposób uprzywilejowani. To są uczniowie szkół, które są przy placówkach dyplomatycznych. Uważamy, że niezależnie od tego, gdzie polskie dzieci się kształcą poza granicami kraju, powinny mieć takie same ulgi. Pan przewodniczący wspominał już o tym, że naszym zdaniem ci uczniowie, ale nie tylko uczniowie, bo również nauczyciele, którzy uczą w tych polskich szkołach, powinni mieć możliwość wstępu do muzeów, wstępów za mniejszą opłatą. Uważamy, że te momenty, w których czy to dzieci, czy nauczyciele przyjeżdżają do Polski, w tym momencie powinna być jak najbardziej otwarta możliwość i jak najbardziej te polskie muzea powinny zachęcać ich do tego, żeby mogli tutaj z tą ofertą tych muzeów po prostu się zapoznać. Stąd nasz projekt to jest jeden z pierwszych projektów, które składamy po to, żeby również pokazać, że my jako Prawo i Sprawiedliwość pamiętamy o tych, którzy najczęściej nie z własnej woli mieszkają poza granicami Polski.
Bardzo dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań. Jeśli nie ma pytań, dziękujemy. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.